Jeżeli zostawisz łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz napiszesz jakiś komentarz, no to wygrasz kolejną swoją grę w Fortnite. Naprawdę, na serio mówię, także zostaw łapkę w górę i suba. Siema, z tej strony Weziv. Przed filmem chciałem wam powiedzieć, że odnowiłem sklep z grafikami. A więc dzisiaj awatar kosztuje cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, miniaturka cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, a baner czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ale wprowadziłem dla was coś takiego jak zestawy. Pierwszy zestaw to starter. Kosztuje on czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć i zawiera baner oraz awatar. Następny zestaw to Starter Plus. Jest to ulepszony starter. Zawiera on baner, awatar oraz dwie miniaturki. Całość kosztuje dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ostatni najbardziej opłacalny zestaw to Premium. Zawiera on baner, awatar i pięć miniaturek. Kosztuje on trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Wszystkie grafiki możecie zakupić poprzez Discorda, którego macie podanego w opisie. Dostępne płatności na ten moment to PaySafeCard, przelew oraz S M S-y, z tym, że niestety S M S-em będziecie musieli zapłacić dwa razy więcej, ponieważ strona, przez którą wypłacam pieniądze, pobiera aż pięćdziesiąt procent prowizji. Ja już nie przeszkadzam i zapraszam do obejrzenia filmu. Siema, z tej strony Weziv, jeszcze tak przed filmem chciałbym was zachęcić do zostawienia łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem oraz oczywiście wpadnijcie na mojego Instagrama Wezivty. Zapraszam również do zostawienia tej subskrypcji z dzwoneczkiem, ponieważ aż siedemdziesiąt procent osób, która ogląda mój kanał, mnie nie subskrybuje. Także serio, zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, ponieważ jeśli już oglądacie mnie, no to tylko sobie w ten sposób ułatwicie życie, ponieważ będziecie dostawać powiadomienia o nowych filmach. Także generalnie są to same plusy. Także serio, zostawcie tego suba. No i prosiłbym was o zostawienie łapki w górę, ponieważ serio mnie to motywuje do dalszej pracy i do dalszego nagrywania filmów. Także serio zostawcie tą łapkę w górę, no i napiszcie w komentarzu kolacja, a ja wam przypnę serduszko, także każdy komentarz o treści kolacja serduszko, i także piszcie w komentarzu kolacja, a ja wam przypinam serduszko. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, a my już przechodzimy do pierwszego błędu. Dobra, a więc generalnie znajdujemy się już nad naszą ulubioną miejscówką, czyli oczywiście nad miejscówką Ironmana. I tutaj będziemy wykonywać nasz pierwszy błąd. Także generalnie ja idę pogadać sobie z Ironmanem, aby mi oddał swoje itemki, a właściwie pożyczył, no i potem ja mu je oddam. Także lecę pogadać z Ironmanem, no i widzimy się, jak się już z nim dogadam. Dobra, a więc generalnie już sobie pogadałem z Ironmanikiem, no i już lecimy wykonać ten błąd. Dobra, a więc generalnie kartę tutaj zostawimy, bo nam nie jest potrzebna do tego błędu. Potrzebne nam jedyne co, to właśnie ta oto moc Ironmana. Jest ona mega fajna, no i mega zgliczowana, co najważniejsze. No i jak widzicie, no to teraz nie mogę sobie wejść do tego auta tak, żeby po prostu sprintem wejść do niego. No i teraz użyjemy tego promienia Na tym aucie. No i zobaczcie teraz. Teraz normalnie sobie sprintuję w to auto i jak widzieliście, mogę sobie w nim przebywać. O, widzicie to? Generalnie <laughs> można tak sobie wejść do auta. Na przykład jeśli chcecie nagrać sobie na przykład środek auta, jak wygląda, to no możecie to zrobić tak naprawdę mega łatwo. No i normalnie możemy sobie potem jechać tym autem. No i żeby to zrobić jeszcze raz, no to musimy poczekać na kolejną okazję, także poczekamy sobie. No i patrzcie, żeby nie było, jak już pojedziemy tym autem, no to generalnie to nie działa. Ale teraz, patrzcie, użyję sobie tego laserka. Zobaczmy teraz, jak to będzie wyglądało. Jak widzicie, no mogę sobie po prostu wejść w to auto, teraz je troszeczkę teleportuję, jest zbagowane, ponieważ nie jesteśmy na równym terenie, ale normalnie powinienem już móc wejść w to auto, tylko że się teraz zbagowało przez teren po prostu, na którym się znajdowało, także najlepiej to wykonać na drodze, ponieważ poza drogą to nie zawsze zadziała, ale generalnie jest to mega prosty glitch, mega przyjemny, no i po prostu, no generalnie jeśli chcecie sobie zrobić jakiegoś pierwszego glitcha, no to myślę, że ten będzie chyba najłatwiejszym, jaki możecie wykonać. I no nie wiem, czy już w takim stanie ten glitch będzie działał, ale możliwe, że zadziała. O, jak widzicie, zadziałał. O, jesteśmy w bagażniku teraz. Wow. No to nie wiedziałem, że nawet aż tak się da dostać. Także generalnie, no to chyba nas nawet teraz ludzie nie powinni widzieć, a my możemy normalnie sobie wyjąć tutaj itemki, no tylko że nie możemy ich używać. No i generalnie, no to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, wpadnijcie na mojego Instagrama, Weziv, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. No i pamiętajcie, żeby zostawić tą łapkę w górę oraz suba oraz napisać w komentarzu kolacja, a ja wam wtedy przypnę serduszko. Tak, powiedzmy, że na tysiąc łapek w górę pod tym filmem, no to pokażę wam błąd na X P, pokażę wam błąd nowy na Expa w Fortnite, jak możecie sobie zgarnąć dosyć szybko Expa. Także jeśli wbijecie tysiąc łapek w górę, no to generalnie będzie ten błąd. A my już przechodzimy do kolejnego błędu. Dobra, a więc generalnie, no to w tym błędzie będziemy się dostawać do sejfu właśnie bez użycia karty. Także jest to, myślę, że ciekawy błąd. No i właśnie sobie to wykonamy teraz. Także ja sobie tylko wezmę tutaj itemek i sobie porozmawiam z tym strażnikiem. No i już w-, możemy iść wykonać ten błąd. Ten błąd się wykonuje tutaj, także ja sobie zbiorę troszeczkę maców. Jest ok. Dobra, i teraz robimy coś takiego, coś takiego. Teraz stawiamy tutaj tak, tutaj tak i tutaj tak. No i generalnie bierzemy sobie nasze autko oczywiście. No i wjeżdżamy tutaj w bok powolutku. No i musimy sobie tylko zostawić tutaj też. No i po prostu wchodzimy i wychodzimy z tego autka najszybciej jak potrafimy.
Bardzo długo próbowałem, ale niestety nie udało mi się tam dostać, kilka razy mi wytepało same auto i wróciło. No ale generalnie znalazłem dla was nagranie, jak to wygląda już, jak się wam tam uda dostać. Także jeśli ktoś chce sobie popróbować, do, no od razu ostrzegam, że to jest jeden z tych trudniejszych błędów do wykonania. Ja na przykład go teraz nie mogłem wykonać. No to generalnie, no to macie teraz nagranie, jak to wygląda, jak wam się uda tam dostać. No i link oczywiście do twórcy, który wykonał to nagranie, znajdziecie standardowo w opisie. No i zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, a ja już wam pokazuję, jak to wygląda. Dobra, no i to było już na tyle w tym błędzie, także zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, wpadnijcie na mojego Instagrama i zwiety na mój drugi kanał, na mojego Discorda. No a my już przechodzimy do kolejnego błędu. Dobra, a więc generalnie, no to jeśli mnie oglądacie, no to na pewno kojarzycie to miejsce. Tutaj mogliśmy jechać autem sobie pod wodą, był to pierwszy bug z jechaniem autem pod wodą w ogóle w Fortnite. No i generalnie, no to znalazłem sporo lepszy błąd, jeśli chodzi o... A przynajmniej tak mi się wydaje, że jest on sporo lepszy, ponieważ ma sporo więcej zastosowań. Także my już sobie tam lecimy na dół. No i ten błąd jest naprawdę według mnie ciekawy. No i musimy się znajdować na tym brzegu tutaj. No i o co chodzi z tym błędem? Chodzi mniej więcej o to, że no tak naprawdę nic do niego nie potrzebujemy, także jest naprawdę mega fajny, nawet auto nie potrzebujemy. No i jak widzicie, no to już wykonaliśmy ten błąd. Po prostu widzimy wszystko pod wodą. Gracze nas tak średnio widzą, my możemy być naprawdę nisko pod tą wodą, gdzieś dotąd. No i generalnie my widzimy wszystko pod wodą, co oznacza, że jeśli by się tutaj pojawiła jakaś lama, a często się tak dzieje w sumie, że się pojawiają różne lamy w takich miejscach, my ją zobaczymy na sto procent. Także po prostu jest ten błąd naprawdę mega fajny, mega przydatny i mega ciekawy. Tak naprawdę jest to jeden z tych błędów, do których nic nie potrzebujemy absolutnie. Patrzcie, tutaj no sobie wszystko zostawię tutaj i zobaczycie, że to też mi zadziała. Także no to jak widzicie, nic nie potrzebujemy do tego błędu, znajduje się to oto w tym miejscu, między domeną Duma a no tą miejscówką, nie wiem gdzie to jest dokładnie. Jest tutaj taki wodospad, także generalnie jak coś to to jest takie miejsce. No i co, napiszcie w komentarzu kolacja, a ja wam przy tym serduszku, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. No i pamiętajcie, że jeśli wbijemy tysiąc łapek w górę pod tym filmem, no to pokażę wam błąd na X P w Fortnite, na Expa w Fortnite, jak to woli mówić, po prostu na szybsze wbijanie levela. Pokażę wam błąd właśnie, który nam pozwala sobie zdobywać dużo expa, no i po prostu ten błąd pewnie nie będzie trwał w nieskończoność, także im szybciej wbijecie te tysiąc łapek w górę, tym lepiej dla was, ponieważ możliwe, że do, za tydzień ten błąd już nie będzie działał, a na razie działa, także szybko wbijajcie te łapki w górę, to wtedy wam pokażę właśnie błąd na expa dodatkowego, którego możecie sobie na luzie zgarnąć. A my już możemy przechodzić do kolejnego błędu.
Dobra, a więc jak pewnie widzicie, no to aż po prostu włączyłem tryb solo, żeby wam pokazać ten błąd. Miejmy nadzieję, że dosyć szybko mnie wczyta, ponieważ jest to ważne w tym błędzie. Okej, wczytało nas tutaj i z tego co pamiętam jest to tutaj, tak, tutaj. No i jak widzicie, tutaj jest pewien bunkier, no i mnóstwo graczy, no akurat w tej grze nie, ale ogólnie no to mnóstwo graczy chce sprawdzić, co się znajduje tam w środku tego bunkru, no i chce się jakoś do niego dostać. Także my generalnie w tym błędzie się dostaniemy do tego bunkru, a jak to zrobimy, jest to prostsze niż się wydaje, ponieważ tak naprawdę wystarczy, że sobie tutaj podbiegniemy, możemy już sobie opuścić rozgrywkę. No i jedyne co musimy zrobić, no to teraz sobie wejść na tryb powtórki, także my to właśnie w tym momencie zrobimy. Dobra, no i powtórka nam się wczytała. No i jak pewnie widzicie, tutaj mówię właśnie o tym bunkrze. To jedyne co musimy zrobić, to sobie ustawić wolnego drona, także my to już zrobimy. Dron wolny. No i w ten sposób po prostu możemy sobie sprawdzić, co tutaj jest. No a jak widzicie, za dużo to tutaj nie ma niestety. Też liczyłem na to, że tutaj coś będzie, ale no niestety tutaj za dużo nie ma. Najczęściej właśnie jest tak w Fortnite, że jeśli są takie rzeczy, no to zazwyczaj w nich po prostu nic nie ma. No i co, napiszcie w komentarzu właśnie kolacja, a ja wam przypnę serduszko, także każdy komentarz w treści kolacja serduszko, i także piszcie w komentarzu kolacja, a ja wam przypnę serduszko. Przypominam, że na tysiąc łapek w górę pokażę wam właśnie błąd na expa w Fortnite, dzięki czemu będziecie mogli sobie wbić dużo expa w Fortnite. No i co, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, a ja się już będę z wami żegnał. Trzymajcie się, no i cześć!